Witamy serdecznie wszystkich jagodowych sadowników, dokładnie to malinowych sadowników. Jesteśmy w naszej kwaterze najnowszej, w której zostały posadzone longcane'y, na stanowisku po wieloletniej uprawie maliny. No i nie przez przypadek ze mną jest dzisiaj przedstawicielka partnera firmy Fertico, ponieważ pole zostało wyeksploatowane przez wiele, wiele lat uprawy malin. I Pani Karolino, co my z tym polem zrobiliśmy przed założeniem w takim razie?
Tak. Witam Państwa bardzo serdecznie. Na samym początku wiosny, jeszcze przed planowanym tutaj sadzeniem, podjęliśmy decyzję, że sprawdzimy, co w tej glebie jest. Aby to zrobić, co tak na dobrą sprawę jest, przeprowadziliśmy badania molekularne przy użyciu technik biologii molekularnej opartych na PCR-ze. No i z badań, które przeprowadziliśmy, wyszło nam, że mamy obecność tutaj patogenów odglebowych. Niestety tych najgroźniejszych, prawda, bo mamy Verticillium, mamy Phytophthora fragaria, Phytophthora cactorum i niestety Rhizoctonia. Rhizoctonia solani jest powszechnym polifagiem, który dotychczas był znany przede wszystkim dla upraw rolniczych, warzywniczych. Ale w zeszłym roku już w malinie identyfikowaliśmy tego patogena właśnie za sprawą takich niecodziennych objawów, które nie można było doprecyzować czy też skwalifikować do danych gatunków patogenów. Niestety musimy tutaj podkreślić to, że patogeny odglebowe są na plantacjach, tylko nie zawsze wiemy, jakie gatunki mamy na swojej plantacji i czy stanowią realne zagrożenie. Żeby to sprawdzić, musimy zbadać potencjał inokulacyjny, aby móc potem przedsięwziąć odpowiednie kroki, żeby zniwelować ich patogeniczność, a tym samym szkodliwość na plantacjach, szczególnie tych nowo zakładanych. Dlatego też jest ważny ten etap przed przygotowaniem gleby do posadzenia.
Tak, tutaj spodziewaliśmy się, że mogą być problemy, bo to była uprawa najpierw wiele lat polka była w gruncie otwartym, później tunel stanął, 6 lat uprawy tunelowej, jeśli dobrze pamiętam. Verticillium objawy widzieliśmy na tych plantacji istniejących, zwłaszcza na odmianie Polonez, więc to nie jest niespodzianka, że verticillium się pojawiło. Trochę smucą mnie trzy pozostałe, te agrofagi. Natomiast z rozwiązań po tej analizie glebowej to taki poszedł standardowy, nazwijmy go standardowym zabiegiem, szybko do wykonania, nie jest bardzo kosztowny, czyli cyjanamid wapnia w postaci nawozu o działaniu fitosanitarnym Perka.
Czy z tych Twoich obserwacji gdzieś można wnioskować, że ten cyjanamid ogranicza ten pewny potencjał inokulacyjny?
Na dzień dzisiejszy na tej plantacji, w tym miejscu nie obserwujemy objawów tych chorób, o których wymieniłam. Jednak jeszcze raz sprawdzimy to za pomocą właśnie badań, które wykonujemy my w laboratorium, za pomocą technik biologii molekularnej. Wtedy będziemy mieć stuprocentową pewność, jaki jest potencjał, czy już nie ma tego potencjału, bo być może tak jest. Musimy też podkreślić, że dotychczas były bardzo dobre warunki do rozwoju poszczególnych patogenów. Jeżeli nie widzimy teraz, nie obserwujemy pierwszych objawów, symptomów na tych roślinach, a widać, że to są zdrowe rośliny, zielone, widać, że pędy rosną, więc są pełne wigoru. Więc tutaj myślę, że może się okazać, że po naszym sprawdzeniu kolejnym zaobserwujemy, że jednak tutaj mamy skuteczność działania tych produktów, które zastosowaliśmy.
Na koniec może powiedzmy, jak próbkę pobrać, bo to jest problem chorób glebowych, pochodzenia glebowego na plantacjach malin narasta w rejonie, tu jest zwłaszcza Lubelszczyzna, ale i całej Polski zresztą, bo nasze gospodarstwa nie mają nieograniczonych zasobów ziemi wolnej albo powiedzmy nieużytkowanej sadowniczo, więc w związku z tym ten problem dotyczy większości sadowników. Więc jak prawidłowo pobrać próbkę, na co zwrócić uwagę, ile tego i gdzie wysłać?
Dokładnie tak. Bardzo ważny jest etap ten pierwszy, etap pobrania próbki do badania i odpowiedniego transportu do laboratorium. My zalecamy pobranie około pół kilograma próbki z danej plantacji. Ważne jest, że na przykład jeżeli mamy tutaj tunel i mamy jedną odmianę, pobieramy jedną próbkę z takiego miejsca. Ważne jest, żebyśmy zrobili próbkę mieszaną, czyli kilkanaście nakłuć. Bardzo podobny schemat jak w przypadku tradycyjnego pobierania próbki gleby na analizy fizykochemiczne. Można tą glebę zapakować w folię, w foliowy woreczek strunowy, zapięty, podpisany. Musi być określona próbka, z jakiego obszaru została pobrana. No i pobieramy próbkę na powierzchni około 25 do 30 centymetrów. Ważne jest, żebyśmy pamiętali, że jeżeli na przykład zastosowaliśmy jakiś produkt do odkażania czy jakiś nawóz, no to tutaj trzeba poczekać i dopiero potem pobrać tą próbkę, ale najlepiej pobierać to przed planowanymi jakimiś zabiegami, żebyśmy wiedzieli, co tak na dobrą sprawę mamy na tej glebie, w tej glebie. Ważna jest ta znajomość patogenów, które mamy na plantacjach. Dlatego też jesteśmy potem w ciągu sezonu w stanie opracować jakiś program ochrony i działań, którymi możemy zapobiegać rozwoju chorób na plantacjach, bo tak jak Państwo doskonale wiecie, potencjał chorobotwórczy jest właśnie w ziemi i tutaj powinniśmy o tą ziemię zadbać zarówno pod względem patogeniczności i patogenów, które występują, aby zniwelować ich do minimum, oraz też takiej fizykochemiczności, czyli zbadania takich parametrów właściwości fizykochemicznych gleby. Te próbki oczywiście z całego kraju mogą Państwo wysyłać do naszego laboratorium mieszczącego się w Grójcu na ulicy Mogilnickiej 33. Instytut Agronomiczny Fertico wykonuje właśnie analizę obecności patogenów odglebowych w glebie, w wodzie, bo tutaj wodę też powinniśmy zbadać, tą, którą używamy czy do zabiegów chemicznych, czy też do podlewania, ponieważ te patogeny, o których wspomnieliśmy tutaj, szczególnie Verticillium, Phytophthora cactorum, Phytophthora fragaria, mają tą możliwość, że ich zarodniki mogą rozprzestrzeniać się wraz z wodą. Więc ten aspekt też jest ważny do zauważenia i do podkreślenia, że tutaj wodę też mimo wszystko powinniśmy zbadać na obecność patogenów.
Cóż, proszę Państwa, zachęcamy do śledzenia tej kwatery, która już na starcie, jak widać, nie powiem, że ma kłody rzucane przez przyrodę, no ale pewne trudności, które musi pokonać.
I do oddawania próbek na zbadanie patogenów. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.